Witajcie widzowie, jestem Karol, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Nagrywam to o godzinie 12:34. I widzowie, właśnie dzisiaj pojawiła się już aktualizacja. Pojawiły się nowe przebrania i oraz pojawił się nowy zadymiarz. Pokażę wam go.
I'm a coming, I'm a coming.
To jest Gale, chromatyczny zadymiarz, bo w tej aktualizacji pojawiła się nowa rzadkość zadymiarzy. Oraz widzowie, już jestem i właśnie widzowie chciałem wam powiedzieć, że już Brawl Stars nie musimy już zdobywać gwiezdnych żetonów w wydarzeniach. Nie wiem, czy widzowie wiecie o tym. Tylko są misje do wykonania. I z misjami możemy robić co chcemy. Nie musimy w nie grać.
Be cool.
Co my tu mamy? Jakaś jest nowa mapa do zbiorów klejnotów. Zapasowa przestrzeń. Zagrajmy w to chociaż. Później zagramy może w walkę z bossem. Zobaczymy, czy jest nowy dźwięk.
Let's see what's buzzing.
To jest fajne. W sumie. Jestem. Akurat widzowie to fajnie, że nie musimy grać już zdobywać gwiezdnych żetonów. Bo przynajmniej nie będę musiał tracić pucharów. Co nie?
Beautiful.
Dobra. Nieźle. Jeszcze klejnoty. Kurde, uciekł mi. No kurde, no zabił mnie. Bierzcie klejnoty. Dobrze. Jest kolejny wyeliminowany. Jest, wygraliśmy.
High five.
Teraz zagramy sobie w walkę z bossem.
Let's See what's buzzing.
Wiecie, że teraz wydarzenia biletowe już nie są nazywane... Czekajcie, muszę zrobić pauzę na chwilę. Widzowie, już jestem, przepraszam za takie wielkie spóźnienie, bo kolega do mnie dzwonił. Bez przerwy tylko do mnie wydzwaniali. Przepraszam. Ale teraz możemy już grać w walkę z bossem.
So many specimens to discover.
Okej. Zobaczymy, czy się traci puchary, dlatego chcę wypróbować to wydarzenie. Czy się za nie dostaje puchary. Wiecie, o co mi chodzi. Jak się przegra. Chodź tu, bossie.
Buzz off.
Bo te wydarzenia, czyli walka z bossem, walka z robotami i wielka gra kiedyś nazywały się wydarzeniami biletowymi, co nie?
Hope you like bees.
A teraz ich nazwy zostały zmienione na wydarzenia specjalne.
I'm the bee's knees.
Uważaj, bo zaraz zginiesz. Nie, on się daje im zabić, jaki typ. No i przegraliśmy. Nie, jak stracimy pucharki, no to ja w to nie gram. Nie, za to się nie traci pucharów.
So many specimens to discover.
Czyli mogę w to grać tak długo, jak chcę. Lol. Do końca tego wydarzenia zostało ponad 1,5 dnia. Bo tutaj jest napisane. Koniec wydarzenia za 1 dzień i 21 godzin.
Let's see what's buzzing.
Nie trafiłem w niego. Bea jest dobra w tym wydarzeniu, co nie? Bo wy widzicie to? Kurde, zginąłem. Czyli w wydarzeniach specjalnych nie traci się pucharów. Kumam. Kiedyś były wydarzenia specjalne też kiedyś. Ale to nie były walka z bossem, walka z robotami, wielka gra, bo jeszcze one się nazywały wydarzeniami biletowymi. Teraz to były wydarzenia te specjalne, to były zadyma i oblężenie. Nie wiem, czy widzowie to pamiętacie na moich dawnych odcinkach z Brawl Stars. Jak jeszcze miałem kiedyś inne konto. Nie wiem, czy to pamiętacie. Ale pewnie niektórzy z was oglądali te odcinki.
Więc pewnie to pamiętacie. A teraz wydarzeniami specjalnymi są walka z bossem, walka z robotami i wielka gra. I obecnie widzowie w tej aktualizacji zostały usunięte już wydarzenia biletowe z Brawl Stars. O kurde, małe roboty tam są. Uważajcie na małe roboty. Oberwałem, ale na szczęście nie zginąłem.
Think of the ecosystem.
Kurde. Wytrzymaj. Za 12 sekund będę. Dobrze, że użył tego super ataku, bo byśmy przegrali. No i właśnie tego się spodziewałem.
So many specimens to discover.
Czekajcie, zrobię cięcie, bo ktoś coś do mnie napisał. Okej, już wróciłem. Musiałem tylko koledze coś odpisać.
Let's see what's buzzing.
Widzowie, jeszcze chciałem wam powiedzieć w sprawie aktualizacji, że za miesiąc pojawi się nowy zadymiarz. Kolejny. I to będzie epicki zadymiarz. Obecnie jeszcze nie wiadomo, o ile w tym prawdy, bo jakiś Rosjanin mówił, że to będzie epicki. A nie wiadomo, ile w tym prawdy. Kurczę, ja teraz zostałem już. A, bo ten drugi powrócił. Jezus! Prawie zginąłem. Dobrze, że jeszcze żyję. Server error. Widzowie, właśnie jest nowe intro Supercella. Właśnie to widzieliście przed chwilą. Właśnie chciałem wam to pokazać.
Let's go explore.
Wywaliło mnie ze serwera. Dobra, gram jeszcze raz. Może tym razem mnie nie wyrzucą.
Let's see what's buzzing.
Okej.
Dobrze, dawaj. Dawaj. Dobrze. Rozgrywamy. Jeden z członków został pokonany. Kurde, goni jakiś mały robot. Jezus. Podczas biegania robotów to się czasem można wystraszyć, to nie widzowie? Ma łopatę mam. No i idzie jeden typ i jest na typu. Dobrze. Strzelajcie do niego. Jak tylko skończymy tą bitwę, to chyba skończę odcinek. I wrzucę go na YouTube'a.
Ecosystem!
Bo już jest ponad 11,5, to znaczy ponad 10,5 minuty nagrywania. A ja mogę nagrywać tylko filmiki tylko do 15 minut. Nie wiem, czy o tym wiecie. Uciekajcie, bo on was zabije. Pomóż mi. Gonią nas te głupie roboty. Tylko ja zostałem. Nie, znowu to przegramy.
Micro feedback! Think of the ecosystem!
Tego się właśnie spodziewałem.
What a fascinating biosphere!
I widzowie, to już jest koniec tego odcinka. Jeśli byście chcieli kolejne odcinki z Brawl Stars albo z innych gier, to mogę nagrać, więc do zobaczenia. Pa, pa.